Posiadłyśmy wiedzę tajemną. Wiedza tajemna. Nie będziemy egoistkami, podzielimy się z Wami tą wiedzą tajemną. Wiedza tajemna jest taka, że... Cześć.
Cześć. Dzisiaj porozmawiamy sobie jak takie dwie mamy na temat tego, jak uspokoić dziecko. Ale nie takie małe, wiecie, nie noworodek.
Bunt dwulatka, bunt trzylatka, bunt czterolatka.
3 lata. Czterolatka.
Nie kupuję tego. Nie kupuję buntu dwulatka, nie kupuję buntu trzylatka, nie kupuję buntu czterolatka. Dlaczego? Moim zdaniem bunt dwulatka czy bunt trzylatka jest to pokłosie tego, że mamy wobec dzieci konkretne oczekiwania. Chcemy, aby w sytuacjach społecznych zachowywały się w określony sposób. Natomiast dziecko, które jest w wieku 2-3 lat i zaczyna chcieć samo o sobie stanowić, nie wpisuje się w ten schemat. Czy twoje dziecko przeżywało bunt? Czyli leżało na podłodze w sklepie, waląc nogami i wrzeszcząc: nie, kup mi!
Nie.
A moje tak. Zrobiło to jeden, jedyny raz. Całkowicie <laughs> zignorowałam wrzeszczenie i powiedziałam, czy pomożesz mi zapakować zakupy, a później zapytałam, czy możemy już iść do domu, bo topią nam się lody.
Świetnie. Mój 5-letni syn niedawno poszedł ze mną do sklepu. Miał wybrać sobie resoraka i stając przed ścianą resoraków, on się rozpłakał. Wybór był zbyt duży, a on miał wybrać tylko jednego. Stwierdził, że tak naprawdę jeżeli nie może mieć dwóch, to on nic nie chce. I wyszliśmy z tego sklepu z niczym. Dziecko, jeżeli się dziecku pozwala na właśnie różne emocje, to ono się uczy je akceptować. To znaczy, ja mu nie mówiłam, że on ma się w tej chwili uspokoić, ale on mi nie miał za złe, że ja mu nie chciałam kupić. Zasada była jasna, przed wejściem do sklepu kupujemy jeden, tak? On się na to zgodził.
Mhm.
Jeżeli nie, no to sprawa jest jasna. Natomiast bunty, moim zdaniem, to jest coś takiego, co sobie rodzice stworzyli, żeby wyjaśniać rzeczy, z którymi sobie nie radzą. Po pewnym czasie też musiałam zaakceptować, że moje dwuletnie dziecko, czy na przykład półtoraroczne, nie chce być z nami w restauracji przez długi czas. Ono musiało do tego dojrzeć. Pamiętam, że było już chyba grubo ponad dwuletnie, kiedy było w stanie przy obiedzie siąść, nie zwiedzając całej restauracji.
Wyjście do restauracji to jest dobry przykład na to, jak słuchać, wsłuchać się w swoje dziecko i jak się z dzieckiem porozumieć, aby nie doprowadzać właśnie do eskalacji konfliktów i sytuacji, które mogą doprowadzić do takich właśnie stresujących momentów, kiedy wszyscy patrzą na nas z politowaniem, bo nie radzimy sobie z naszym dzieckiem.
Jak takie dziecko uspokoić? Jak do niego przemówić?
Masz jakiś sposób?
Tak, ale jest to sposób taki musztarda po obiedzie. Ale warto pomyśleć zawczasu, zrobić krok wstecz. Jeśli znam moje dzieci, o godzinie 5 po południu nie planuję z nimi jazdy samochodem, ponieważ skończy się to jednym wielkim jękoleniem z tylnej kanapy. Po prostu nie ma to większego sensu.
Trzeba dziecko poznać i realnie dostosowywać nasze plany i oczekiwania do jego możliwości, do jego temperamentu, ponieważ dzieci mają różny temperament, różne pory dnia, do jego samopoczucia.
Tak.
Jeszcze bardzo ważna rzecz. Ja jestem zdania, że nic nie powstrzyma dziecka w amoku.
Myślę, że tak i do tych sytuacji starajmy się po prostu nie doprowadzać, zabezpieczając tyły. Czy dziecko jest najedzone, czy dziecko się napiło. <laughs> Bardzo często jęczące, jazgoczące, marudzące dziecko jest po prostu spragnione. Naprawdę, spróbujcie. Czy jeśli jest to małe dziecko, ma świeżą, czystą pieluchę? Czy jest to dziecko wyspane? W restauracji, w ogóle w miejscu publicznym, w kościele, starajmy się znajdować i dobierać takie miejsca, gdzie sami będziemy się czuli dobrze. Jeśli jest to restauracja, w której nie ma nawet fotelika dziecięcego, to chyba coś nam chcą powiedzieć. Nikt na drzwiach restauracji czy innego miejsca nie napisze, że dzieci są niemile widziane, ale po właśnie takich sygnałach jak brak fotelika do karmienia można odczytać, że jest to restauracja raczej przeznaczona dla tylko dorosłych.
Dla dorosłych.
To samo w kościele. Jeśli chcemy przyjść z dzieckiem do kościoła, może sprawdźmy, czy jest nabożeństwo msza stricte dla dzieci.
Są miejsca, słuchajcie, które powinny być dostosowane do dziecka, tak jak właśnie restauracja, hotel czy inne rzeczy.
Urząd.
No nawet urząd, prawda? Nie zabierajmy dziecka tam, gdzie wiemy, że ono sobie nie poradzi, gdzie się po prostu będzie nudzić, dlatego że nudzące się dziecko plus dziecko zmęczone, to się nigdy nie skończy dobrze. Co zrobić, kiedy dziecko jest już złe, jest już zmęczone, albo na przykład krzyczy? Ja mówię przeczekać. Przeczekać te 2 minuty, zanim warkniemy na dziecko.
Na pewno własną gwałtownością, irytacją czy krzykiem nie spowodujemy, że dziecko się uciszy. Jeśli powiemy dziecku uspokój się, to ono nie zrozumie, o co chodzi. Tak samo jak zawołamy dziecko po imieniu. Tak, ono wie, jak ma na imię, ale nic więcej z naszego komunikatu nie wie.
Jakie są standardowe odzywki rodziców w przypadku nerwów?
Bo wyjdę z siebie.
Ja zaraz nie wytrzymam.
Liczę do 3.
Poczekaj, aż tata wróci. Poczekaj, jak wrócimy do domu. I co się wtedy stanie?
Pokażę ci.
No właśnie. Więc to są takie odzywki, które rodzic mówi, z których absolutnie nic nie wynika. Wynika tylko to, że jesteśmy sfrustrowani i nie potrafimy opanować sytuacji.
Własnych nerwów, siebie i nie odnajdujemy się w sytuacji stresującej, ponieważ dla dorosłego sytuacją stresującą jest to, że właśnie nasze dziecko zachowało się wbrew normom społecznym i inaczej niż tego oczekiwalibyśmy.
Czy to jest złe samo w sobie?
Nie.
Nie. Zła może być tylko nasza reakcja. Także ja Wam życzę dobrych reakcji, przemyślanych reakcji i po prostu paru chwil oddechu. To jest najlepsze, co możecie zrobić.
Wiadra cierpliwości i odrobiny spokoju.
Widzimy się za tydzień.
Cześć! <laughs> Hejka kochani, dzisiaj mamy dla Was na kanale chyba najbardziej oczekiwany i proszony filmik. Jak ja myję zęby. No więc kochani, chciałam Wam dzisiaj o tym opowiedzieć i pokazać. Czy to się gra?
Tak.
To szkoda!